Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Ja już dzisiaj ubrany troszeczkę na cebulkę, bo chłodek już zawitał do nas. W końcu jest już końcówka października. No ale ten październik i ta jesień w tym roku jest taka dość ciepła, więc to jeszcze jest czas, żeby porozmnażać swoje rośliny, żeby w przyszłym roku były jeszcze piękne. Jakie mamy sposoby na rozmnażanie tych roślin i na co musimy zwrócić uwagę, to opowiem Wam w tym odcinku. Jednym z takich podstawowych sposobów na rozmnażanie roślin oczywiście jest ich siew, ale zanim będziemy je siać wiosną, to musimy zebrać nasiona. Jeśli macie takie rośliny, które chcielibyście, żeby się rozrosły, żebyście mieli ich więcej, a nie są to rośliny, które same się rozsieją i same wykiełkują, to możecie zebrać z nich nasiona. Oczywiście z tych, które same kiełkują, również możecie zebrać, bo można sobie je przenieść na przykład w inne miejsce. Ja stoję, słuchajcie, przy cyni, która niesamowicie kwitnie w tym roku u mnie bardzo długo. Jest koniec października, a ona, zobaczcie, jest w pełni rozkwitu. Tak naprawdę nie ma zbierać z czego nasion. Ale cynia to jest jedna z takich roślin, którą ja lubię siać wczesną wiosną, bo ona wtedy troszeczkę podrośnie i wcześniej będzie już mi kwitła na rabatach. Więc w co muszę się zaopatrzyć? Oczywiście mam kopertki, które będę zbierał nasiona. I teraz ważne jest, abyśmy te nasiona zebrali takie wysuszone, więc nie zbieramy ich wcześnie rano. Najlepiej by było, gdyby to było super słoneczna pogoda, no ale o taką już będzie coraz trudniej, więc wybieramy sobie moment w ciągu dnia, kiedy jest najlepszy czas na zbieranie tych nasion, no i po prostu je zbieramy. Zobaczcie, tu mam prawie przekwitnięte, o, taką główkę. Co prawda nasionek chyba tu będzie miała mało, o może jeszcze ma. Już prawie dojrzałe. Możemy zerwać całą główkę, a możemy zebrać właśnie tylko ten wierzch. Oczywiście przechowujemy te nasionka w suchym miejscu. Najlepiej od razu je podpisać, bo później nie będziecie wiedzieli, co to jest, więc zaopatrzony również w flamaster od razu będę podpisywał. Cynia. Jeśli znacie odmianę, to oczywiście można również podpisać, ale tak jak wspomniałem, czekajcie do tego najlepszego momentu w ciągu dnia, żeby zebrać nasiona, no i wtedy w kopertkę podpisujemy i macie już gotowe nasionka na wiosnę, żeby je właśnie posiać, żeby wyrosły takie piękne rośliny.
Podobnie, słuchajcie, jest z werbeną patagońską, chociaż ja osobiście werbeny nie sieję, bo ona u mnie jest jak chwast, rozsiewa się wszędzie, doskonale o tym wiecie, bo opowiadałem wielokrotnie na kanale, że nie mogę sobie poradzić z werbeną patagońską, no ale jeśli są wśród Was tacy, którzy chcieliby ją przenieść w inne miejsce, rozsiać, to tak naprawdę najlepiej jest to te nasionka po prostu zerwać z werbeny i przenieść na docelowe miejsca, gdzie chcecie, żeby w przyszłym roku wykiełkowała. Tak jest najlepiej, ponieważ dużo lepiej kiełkuje właśnie w ziemi ta, która zimuje, te nasiona, które zimują, niż takie przetrzymane w domu. Werbeny nie rozsiewam, natomiast jestem przy roślinie, na której mi bardzo zależy. Wprowadziłem ją niedawno do ogrodu w różnych odmianach. No i będę próbował, czy będą kiełkować na wiosnę, więc chciałbym zebrać z nich nasiona. Krwiściąg w różnych odmianach. Słuchajcie, zobaczcie, tu już jest taki gotowy, o, gotowy do zbierania. Te piękne kwiatostany, które już przekwitły, wytworzyły nasiona. Będę tak lekko osypywał tylko te, które spadną, tylko te, które są najlepsze do tego właśnie, żeby wykiełkowały. Czyli takie już wysuszone. Resztę zostawiam. No i mam tego krwiściąga trochę. Będę próbował w tym roku, ponieważ no ja sadziłem je tutaj właśnie z takich całych sadzonek, natomiast chciałbym spróbować, czy wykiełkują i będę mógł je rozmnożyć w większej ilości. Kolejny sposób na to, żeby rozmnożyć rośliny w swoim ogrodzie lub na tarasie, szczególnie te, na których Wam bardzo zależy, a które na przykład nie zimują albo zimują, a chcecie mieć ich więcej, to jest tworzenie sadzonek z takich zdrewniałych, półzdrewniałych tak naprawdę jeszcze zielnych pędów. Przyszedłem tutaj do rośliny, na której mi bardzo zależy, o której z pewnością jeszcze Wam powiem w następnym odcinku, ale chciałbym Wam pokazać, jak zrobić sadzonki z szałwi Amistad. Szałwia Amistad nie zimuje u nas, wymarza, więc albo ją chowamy, albo ją chowamy i robimy nowe sadzonki. Nic bardziej prostszego, słuchajcie, ścinamy taki pęd mniej więcej w taki sposób. Oczywiście musimy ją ogłowić, czyli odciąć jej ten kwiatostan.
I teraz mamy pęd, który ma tutaj ma już drobne listeczki wyrastające z tutaj pomiędzy liści, ale to jest punkt, z którego wypuszczą nam korzenie, więc stwórzmy sobie z tego powiedzmy dwie sadzoneczki. O, obrywamy liście, właściwie większość liści obrywamy, szczególnie te, które będą tutaj w ziemi, te też. Te możemy już też oberwać, zostawiamy tylko tutaj te zewnętrzne, właściwie możemy oberwać je w całości. I tak przygotowany pęd, taki półzdrewniały, będziemy wsadzać do doniczki. Słuchajcie, przygotowałem już taką mieszankę ziemi. Tutaj mam klasyczną ziemię ogrodową. Możecie również mieć taką ziemię do ukorzeniania, taką do sadzonek. Ja pomieszałem ją z piaskiem, żeby troszeczkę ją rozluźnić i teraz będę po prostu tworzył nowe rośliny poprzez sadzonki zielne. Wybrałem sobie taką doniczkę nie za dużą, nie za małą. Wsadzę tam trzy, mniej więcej w ten sposób, trzy takie gałązki. Możecie wsadzić je głębiej, żeby przynajmniej ze dwa te międzywęśla się tu pojawiły, z których może wypuścić korzeń. Dam tutaj trzy, podleję i uwaga, dopóki nie będzie dużych mrozów, a właściwie dopóki nie będzie takie 2-3 stopnie, to one mogą stać gdzieś pod dachem. Natomiast później dobrze by było przenieść je do cieplejszego miejsca, z racji tego, że to jest roślina, która nie zimuje, więc ona po prostu zmarznie. Czyli dajemy ją do jasnego miejsca, w którym jest temperatura najlepiej w okolicach tak 10 stopni i ona wtedy się będzie super ukorzeniać i na przyszły rok będziecie mieli szałwi Amistad już dużo więcej. Dodaję tutaj kolejne gałązki, no i właściwie jest gotowe. Pamiętajcie o tym, żeby podpisać, bo czasami może się zdarzyć, że te liście w ogóle w całości opadną i później nie będziecie wiedzieć, co to jest za roślina. Moi drodzy, w taki sam sposób oczywiście możecie przygotować sadzonki, nowe sadzonki hortensji, zarówno hortensji Annabelle, jak i tej hortensji bukietowej. Ja mam już tu przygotowane sztobry, powsadzane. O tym, jak przygotowywać właśnie takie sadzonki hortensji, opowiadałem już w jednym odcinku. Właściwie cały odcinek jest poświęcony temu, więc serdecznie Was do niego zapraszam. Tu tylko wspominam, że to jest jeszcze odpowiedni moment, żeby właśnie przygotować takie nowe sadzonki hortensji. Moi drodzy, w taki sam sposób możecie przygotowywać sadzonki tych roślin, które mają tak Lekko zdrewniałe pędy. Między innymi budleje się do tego nadają, między innymi werbena cytrynowa super się do tego nadaje i wiele jeszcze innych roślin. Mijamy teraz kocankę włoską, która u mnie się rozrosła bardzo, ale chciałbym stworzyć nowe sadzonki, więc też będę w taki sam sposób je rozmnażał. Dwa sposoby na rozmnażanie roślin już za nami. Pierwszy wymaga cierpliwości, drugi troszeczkę mniej, a trzeci to będzie podzielenie roślin i od razu będziecie mieli efekt. Ale zanim pokażę Wam, jak to zrobić, to mam pytanie do Was, czy już subskrybujecie mój kanał? Słuchajcie, zbliżamy się do 300 odcinka, więc jeśli nie subskrybujecie, to zachęcam, włączcie również dzwoneczek. No i jeśli nie obejrzeliście tych 290 odcinków, to powodzenia. Październik to też doskonały czas, aby zastanowić się, czy nie zechcielibyście uczestniczyć w przyszłorocznej edycji projektu Wow!Garden. Być może znacie już ten projekt i oglądaliście filmy właśnie z tegorocznej edycji, a jeśli nie, to oczywiście Was zachęcam. No i pamiętajcie, że można już zgłaszać swoje ogrody do tej przyszłorocznej edycji Wow!Garden. Już nie możemy się z Zolą doczekać, aż zaczniemy ponownie jeździć po Polsce i pokazywać właśnie Wasze ogrody. Jednym z najbardziej chodliwych tematów ostatnio u mnie na Instagramie jest temat, jak rozdzielić lub rozmnożyć trawy. Dlatego przyszedłem tutaj do ostnicy cieniutkiej, którą oczywiście możecie rozmnażać poprzez nasiona również, ale wymaga to większej cierpliwości, chociaż kiełkuje bardzo szybko. Natomiast jeśli macie już takie dość rozrośnięte te trawy, to październik, a nawet listopad, jeśli jeszcze nie będzie dużych mrozów, możecie spokojnie je podzielić. I właśnie dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak dzielę taką ostnicę cieniutką na dwie, może trzy mniejsze. Warto jest też zaznaczyć, że czasami dobrze jest przesadzić taką trawę, faktycznie ją odmłodzić, bo ona wtedy dużo lepiej będzie rosła. No to co? Zabieram się do roboty. Obkopujemy tą trawę z troszeczkę większej odległości niż tak przy samych korzeniach. Najlepiej naciąć ją w dwóch, trzech miejscach i lekko podhaczyć. Oczywiście wszystko zależne jest od tego, jaką macie ziemię w ogrodzie. Zobaczcie, taka trawa ma tą bryłę korzeniową no dość już dużą. Jeśli chcemy przenieść ją na nowe miejsce, to oczywiście lekko osypujemy. Teraz już nie ma takich, nie jest tak gorąco, więc ona nie jest narażona na to, że przeschnie. No i traktujemy ją właśnie w ten sposób łopatą czy szpadlem, jak to woli. Jak damy radę.
Jest. Tak przygotowaną sadzonkę oczywiście możecie trochę przyciąć. Ja przycinam generalnie ostnicę na wiosnę, ale jeśli dzielicie ją właśnie, to lekko możecie ją przyciąć, zostawiając jej jeszcze te pędy, bo one troszeczkę ją przysłonią od tą bryłę korzeniową od wiatru, od mrozu, od śniegu również. I tak przygotowaną sadzimy na nowe miejsca. To co? Idziemy poszukać dla niej nowego miejsca. Tą zostawiam na razie, a z tą idziemy. Przygotowałem sobie wstępnie już tutaj miejsce do tego, żeby posadzić nowe rośliny przy rododendronie z przodu i tutaj z tyłu. I uważam, że ta trawa będzie tutaj bardzo dobrze wyglądać. Wsadzimy tutaj jeszcze mnóstwo tulipanów, trochę czosnków i przez cały sezon będzie tutaj naprawdę pięknie. Pamiętajcie, żeby trawę w przypadku takiej trawy nie sadzić jej zbytnio głęboko. Posadźcie ją właściwie na tym samej głębokości, co była. Przy okazji możecie wsypać troszeczkę jakiejś luźniejszej ziemi, jeśli macie glinę. Dołek dobrze, żeby był większy, tak żebyśmy mogli jeszcze teraz solidnie podlać. Rozluźniamy tą ziemię w dołku, przesypujemy ją, żeby trawa miała lepsze możliwości do ukorzeniania się. Troszeczkę głębiej osadzamy i delikatnie przysypujemy. Pamiętajcie, żeby nie przysypywać tutaj tej części. Na równo, tak jak rosła. Nie niżej, nie głębiej, aczkolwiek na samym początku możecie zrobić delikatne zagłębienie, żeby fajnie podlać, żeby ta woda tutaj chwilę się zatrzymała. Na razie nie przycinam, wsadzę kolejne. Pamiętajcie, że trawy możecie dzielić jesienią, natomiast ja jestem na przykład takiego zdania, że te, które kwitną późną jesienią, tak jak na przykład tutaj u mnie piórkówka, dużo lepiej jest je podzielić wiosną. Natomiast są oczywiście plusy i minusy. Jeśli podzielicie teraz, nawet w przypadku takiej kwitnącej trawy, to ona już się zakorzeni do wiosny i na pewno w przyszłym roku będzie dużo lepiej rosła. Natomiast może być problem z przyjęciem się tej trawy. Jeśli podzielicie ją wiosną, to będzie na pewno w przyszłym roku mniejsza, ale na pewno się przyjmie. Rozmnażanie roślin to jedno, ale nie można zapomnieć również o tym, że ogród jesienią powinien też być piękny. Dlatego co roku przywożę do siebie do ogrodu chryzantemy. Wiem, może trochę dziwne, ale ja uwielbiam chryzantemy, ponieważ bardzo długo kwitną, wymagają właściwie mało pracy i dają taką wielką kulę koloru, tak naprawdę taką plamę koloru w różnych kolorach, jakie tylko sobie chcecie. Ja w tym roku postawiłem na ciemny róż i taki rudy, no i sprawdzają się bardzo dobrze, szczególnie z moimi donicami, które dopiero co malowaliśmy na kolor Jaki? Pomarańczowy? Ciemny żółty? Wielu z Was pisze, jaki to kolor, oglądając film na naszym nowym kanale Ogrodowy Warsztat. Tam właśnie jest taki film o tym, jak odnawiamy stare donice. Na dziś to już koniec. Ja pędzę do roboty, bo chłodno się robi już wcześnie, a mam jeszcze bardzo dużo pracy w ogrodzie.